Dobra, możemy zobaczyć sobie już na pelerynce, jaki dzisiaj mamy challenge, ale przed tym pokażę wam ostatnią subskrypcję, bo serio dawno tego nie, nie było. No i dobra, takie, taki challenge, no nie wiem, co to jest, bo jest taki jakby X, czyli bez czegoś, no i takie coś. Nie wiem, co to jest, ale możemy sobie ściąć drewniany portal, ej! Jeśli tam będzie dużo obsydianu, to, to będzie jakiś rekordowy odcineczek. Dobra, zbieramy sobie to szybciutko, szybciutko i bierze i biegniemy do tego portalu. Dobra, ja jeszcze nie wiem, jaki to jest challenge, no ale myślę, że się okaże w przyszłości dzisiaj. No. Mm, więc dobra, zabieramy to. Szybko, szybko spada. No, biegniemy. Ja nie mogę jumpać. Jeśli... Nie. Nie, to, to jest chyba challenge bez jumpania. Najgorszy challenge, no czemu oni musieli mi dać challenge bez jumpania? Jumpanie to najlepsza rzecz w grze w Minecrafcie, no nie. Ale przynajmniej jesteśmy przy e, jaskini. Przynajmniej jesteśmy przy jaskini, no. E, więc szybko sobie skraftuję łódkę. Może w tamtym portalu akurat będzie jakiś kilof. No i pójdę sobie z nim do tej kopalni, więc dobra. E, płyniemy, płyniemy, no. E, i co tu będzie? O, krzemień, to się przyda później. I wydajność dwa też. No i złote budki też mogą się trochę przydać. A ten arbuz to jest scam w, w poprzednim odcinku z F pięć było. Nie, klątwa uwiązania, to ja tego nie mogę zdjąć, dobra. Jak pójdę... O, krzesiwo już mam, fajnie. Nie, bo jakbym zdobył diaksowy kilof, to ja już bym mógł tutaj pójść. Chyba. Tak czy nie? No tak, bo tu jest. O, i jeszcze... Tylko jak ja to zbiorę? No nie, wystarczy, że chyba wrócę tam i pójdę po kilof. Pójdę po ten. No, zrobię kilof po prostu. I nie, bo tam mamy portal. Ja serio nie ustawiałem tego seeda, on jest randomowy. Eee, aha, łódka. Dobyć. Zabieramy ją oczywiście. No i możemy iść do kopalni. Dobra, tak, tak. Ta łódka też tak poleci? Czy nie? Bo ona jest na lądzie. Co tam jest?
Ja zastanawiam się, czy tam iść, bo tam mogę już zejść chyba do diaksów. Może, może mogę zejść gdzieś do diaksów. No, tylko na początku e, zbior- muszę zrobić kill off, oczywiście. W ogóle nie wiem, co się dzieje, dzieje, ale klawiatura mi się... Znaczy nie wiem, bo e, mam sprinta, jak nie mam sprinta, więc to jest dziwne. Dobra, ale robimy sobie tymczasem kill off. Zbierzemy sobie tam e, no trzy e, albo sześć, sześć kobla. No i przypomniało mi się, musimy iść e, po zwierzęta, bo bez tego to nie będziemy mieli jedzenia, więc dobra. Pszczoła, pszczoła. A szkoda, że nie mogę miodu zabrać. Miód nic nie daje chyba. Punktów jedzonka, ale owce są, więc dobrze, bardzo dobrze. Owce, dużo owiec. Dobra, hydży, one giną na jednego hita. E, tym, tą siekierką. Hydż. Hydż. Nie. Hydż. Gin, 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 łowca. Szybko, no. Dobra, są, tylko słabo, że tak wysoko. Ja akurat... O nie, węgiel, węgiel, węgiel. Lawa, ej. Ej, ludzie, to wystarczy, że ja zbiorę żelazo i już... Już mam wygraną grę. Ja, jest, jest. Tak, tak, najlepiej, najlepiej. Yy, do. Wystarczy, że teraz znajdę żelazo i już mam yy, grę wygraną jakby. Bo wystarczy w moich challenge'ach, żeby tylko do Netheru się e, no, wejść. Nie potrzebuję iść po diamentowy kilof, żeby tam, e, tam, tamten portal zrobić. No, wystarczy, że tylko żelazo. Mm, po żelazo pójdę. Dobra. Mam e, tego już dużo, więc e, pójdę sobie już z powrotem. Nie, po ten węgiel. Ale mega się cieszę, że e, wystarczy, że... E, o, mamy łopatę właściwie. Ale ta łopata jest szybka, patrzcie! Jest taka jak ta diaksowa na efficiency pięć, bo e, złote rzeczy są szybsze od e, diamentowych, więc fajnie, mega szybka jest ta łopata.
No i teraz porozglądajmy się. O, tam jest jakaś jaskinia też, w której może być żelazo. No, to tam pójdę zaraz, tylko biorę sobie wungiel, no i przepalę go w piecyczku. Dobra. Niestety wracamy, nie było żelaza. No, ale był spawner, niefajny. No, jest. Teraz możemy sobie pójść prosto już do tej kopalni. Dużo jest tutaj tych kopalni. Prosto tutaj, no i czy tutaj będzie żelazo? Proszę, proszę, proszę. Nie, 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 ja nie mam tarczy, ja nie mam zbrojki. Hydrzy? Jestem hardcorem, pamiętajcie widzowie. Jestem hardcorem, Fajlajpik jest hardcorem. Jest, jest! Wygraliśmy to, widzowie! Jest, jest. Jest, jest, jest. Najsik, najsik, najsik. Dobra, teraz y, tylko sobie stąd wyjdziemy, tak, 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 tak. Nie, bo ja e, potrzebuję trzy tego. Dobrze, <laughs> że pamiętałem. E, no wiaderełko. Czy potrzebujemy? I dobrze, że właśnie jest wyjście? Tak. A nie, to nie jest wyjście. Dobra, już nie będę tak głęboko do tej jaskini wchodził, bo jeszcze się zgubię. Ale za to tu jest żelazo. No, jedno jest. Jeszcze do. Możemy sobie już wracać szybciutko. A, no i woda też mi się bardzo przyda, jak będę chciał tu wrócić. Nie, prawie to wpadł. Jak będę chciał tu wrócić, bo patrzcie, nie, nie tak? No, tak? No. Do góry. Tak, tak, tak. Jeszcze raz do góry, no easy. Easy peasy. Nie, zbagowała się woda. Jest, dobra. Możemy już sobie iść do tamtego miejsca. Zjemy sobie jeszcze baraninkę pyszną, ale tam pszczoła wysoko lata, jak łopata. Dobra, mamy to miejsce, róbmy sobie jakieś tu e, też <laughs> miejsce. A ten portal, czyli tak, tak, tak.
Dobra, jest. Y, tak, tak, no tak. A, bo tu nie ma lawy. Dobra. Wodę muszę się odłożyć na chwilę. W tym miejscu nie ma lawy, co jest bardzo złą rzeczą. Trzeba cię... Nie, bo to się kobel zrobi. O, o, dobrze. No i teraz znowu ciebie musimy odłożyć wodą. Nie, nie wyjdę stąd. Muszę, muszę tak. No, tak, tak, tak i tak. No. E, no i woda jest tu, tu. No. Dawaj cobblestone, cobblestone'a. Tak, tak, no. To powinno wyjść. E, więc tak, tak. O, dobra, aha, bo <laughs> mam wodę przecież. Żeby ta woda mnie jakoś tam później nie zepchnęła do tej. A więc będę to robił ostrożnie. Jest, nice, dobra woda, najlepsza woda na świecie. No i teraz mamy wygraną grę. Możemy sobie spokojnie stawiać. Dobra, tutaj już stawione już. E, no i bierzemy kolejne, tak. Ale to niebezpieczne. Ale robimy. No. I ostatnie, ostatnie, szybko, szybko. Szybko, uda się, uda się, uda się. Proszę, proszę, proszę. I ostatni bloczek, ostatni. Jest. Dobra, widzowie, udało się. Musicie zostawić za to łapeczkę w górę. Challenge bez jumpa zrobiony oczywiście. No, taki słaby spawn netherowy. No, ale ja się już z wami mogę żegnać. No, więc pa, życzę wam miłego dnia.